Jestem tutaj z moją kochaną żoną Iwona, która też jest pracownikiem. Bardzo dziękuję. Moja żona, jakby ktoś chciał się Państwa dowiedzieć coś na temat uprawy pomidorów, sałaty w szklarni hydroponicznej, żona jest bardzo dobrym specjalistą w tym zakresie. Słuchajcie, niezmiernie się cieszę, Jasiu, niezmiernie się cieszę, że zorganizowałeś takie spotkanie z Natalią. Znamy się od wielu, wielu lat i bardzo lubimy i to jest najlepszy powód na to, żeby się spotkać. Tutaj ktoś go nie lubi, ale tylko żartuje. <laughs> Dzień dobry. Bardzo mi jest miło widzieć twarze, które rozpoznaję. Waldka, który, jak mówił, on był nawet na... Ja tu miałem chyba sześć spotkań, a on był nawet na siedmiu u mnie. Także...
Mnie już się przygrzało za bardzo.
Nie, na jednym był, był nieco, nieco po piwie i mu się dwa razy zrobiło, także dobra.
Za wykładami. Przez tego kowida i tego trochę przerwy było.
No właśnie. Moi drodzy, będziemy dzisiaj mówić o bardzo wielu ciekawych rzeczach. Będzie na pewno trochę trudno, bo yy, nieopatrznie poroznosili piwo, dla mnie też. Yy, I chciałbym, żeby to piwo nie przeszkadzało nam, żebyśmy mogli, yy, jak mówimy, to słyszeć się nawzajem. Okej? Fajnie. Słuchajcie, ja mam w ogóle taką starą zasadę. U mnie studenci na wykładach nie mogą mówić. Był kiedyś taki egzamin, profesor, mówię specjalnie żart, żeby tam się poukładali, profesor wezwał na egzamin studenta, student wchodzi i mówi, przepraszam, ale ja chyba pana nie znam. Jak to nie znam? No bo ja pana na wykładach nie widziałem. Ja byłem, panie profesorze, na każdym. No ale gdzie? Siedziałem za filarem. Okej. No wszedł następny, pana nie znam. Ale panie profesorze, ja chodziłem na wykład, byłem za filarem. I tak po trzech, no i następny już, który wchodzi, profesor mówi, proszę pana, cokolwiek pan powie, to chcę pana <laughs> poinformować, że za filarem są już miejsca zajęte. Także tam za filarem bardzo proszę, poukładajcie się i zaczynamy. Słuchajcie, wykład jest wieczorny. Dlatego, że wykład zatytułowany jest, czy mogę kolegów poprosić o włączenie? Dlaczego się kładą? Czyli wieczorny wykład. E, dlaczego się kładą? Czyli jak unikać hipokalcemii? E, hipokalcemia to jest już takie określenie trochę poważne, ale spróbuję ten wykład dla Państwa powiedzieć w taki sposób, żebyście jak najwięcej z niego wynieśli. I teraz już spokój.
Proszę Państwa, w okresie okołoporodowym krowy mają szereg problemów ze zdrowiem, które wynikają ze złego żywienia mineralnego. Takim y, problemem bardzo istotnym jest zatrzymanie łożyska. Zatrzymanie łożyska każdy wie, każdy widział, każdy kto ma krowy miał. Zatrzymanie łożyska ma wiele przyczyn. Mogą to być choroby zakaźne, B V D, I B R i tak dalej. Mogą to być niezbilansowane dawki pokarmowe, ale generalnie jest to zaburzenie, którego przyczyny... No wchodźcie już, chłopaki, nie marudźcie, tylko wchodzimy. Ok? Jest to zaburzenie, które jest zaburzeniem układu odpornościowego.